Witaj, z tej strony Paula. Zapraszam Cię dzisiaj na piękną podróż do kolorowej krainy, gdzie czeka na Ciebie niezwykłe zadanie. Jednak zanim się tam udamy, pozwól sobie teraz na chwilę spokoju i ciszy. Usiądź wygodnie na podłodze albo połóż się w swoim łóżku. Zamknij oczy delikatnie i zacznij skupiać się na oddechu. Głęboki wdech przez nos, powolny wydech przez usta. Wdech i wydech. Wszystkie myśli, które przychodzą do Twojej główki, po prostu obserwuj. Wyobraź sobie, że są jak chmurki, które odpływają w dal. Nie musisz się na nich skupiać. Każda nowa myśl zamienia się w kolejną białą chmurkę i odpływa. Oddychaj spokojnie. Wdech i wydech. W tej chwili nie musisz myśleć o niczym innym poza swoim oddechem. Wyobraź sobie, jak z każdym wdechem do twojego serduszka napływa spokój, a każdy wydech usuwa napięcie. Czujesz, że twój oddech jest jak delikatna kołysanka, która uspokaja cię i przygotowuje do magicznej podróży. Poczuj ciepło otaczające twoje ciało. To miejsce, gdzie jesteś teraz, to twój spokojny zakątek, gdzie możesz odpocząć po całym dniu pełnym przygód. Podziękuj swojemu ciału za to, że cię prowadzi, za to, że cię nosi i pozwala ci doświadczać tego cudownego świata. Teraz, kiedy jesteś w stanie spokoju i skupienia, jesteś gotowy na rozpoczęcie naszej magicznej podróży. Przed tobą wspaniały widok. Znajdujesz się przed ogromną bramą, którą otwierasz, aby wejść do magicznego ogrodu, który rozciąga się przed tobą. Przechodzisz przez bramę, a twoim oczom ukazuje się piękno natury. Kwiaty o najpiękniejszych kolorach, które tańczą w delikatnym powiewie wiatru, drzewa rozpościerające swoje gałęzie jak przyjacielskie ramiona, a w oddali słychać szum potoku, który płynie przez ten cudowny ogród.
Czujesz pod stopami miękką i ciepłą trawę. Oddychasz świeżym powietrzem, a zapach kwiatów wypełnia twój nos. Jesteś teraz w miejscu, gdzie możliwości są nieograniczone. To twój magiczny ogród, w którym możesz stworzyć wszystko, o czym marzysz. W trakcie tej podróży zauważasz, że w magicznym ogrodzie mieszkają niezwykłe istoty. Są to krasnoludki, elfy, wróżki i inne stworzenia. Przyglądasz się im dokładnie i patrzysz z zaciekawieniem. Zobacz, przyfrunęła do ciebie mała zielona wróżka. Uśmiecha się do ciebie i nagle zaczyna mówić. Witaj, mały podróżniku. To, co widzisz wokół siebie, to ogród marzeń. Miejsce, gdzie wyobraźnia staje się rzeczywistością. Tutaj każda istota i każda chwila jest cudem. Ty też jesteś cudem. Jesteś niesamowity i wyjątkowy, jedyny w swoim rodzaju. Czy wiedziałeś o tym, że w całym wszechświecie nie ma drugiej takiej osoby jak ty? Powtórz sobie w myślach. Jestem cudem. Jestem cudem. Jestem cudem. Wróżka oprowadza cię po magicznym, cudownym świecie. Bierzesz głęboki wdech, aby poczuć jego słodki zapach. Co tak cudownie pachnie? Kwiaty? A może to zapach owoców, których jeszcze nigdy nie spotkałeś? Czujesz, jak pachnące powietrze wchodzi przez twój nosek i rozpuszcza radość w całym twoim wnętrzu. Jesteś lekki jak piórko. Wróżka prowadzi cię ścieżką usypaną z piasku. Masz bose stopy i czujesz, jak nagrzany słońcem ciepły i miękki piasek dotyka twojej skóry. To przyjemne uczucie, prawda? Po prawej stronie ścieżki widzisz krzewy pełne kolorowych kwiatów, a po lewej duże drzewa. Na drzewach mieszkają małe elfy. Zobacz, jakie są szczęśliwe. To dlatego, że zajmują się tym, co kochają robić. Niektóre z nich konstruują między drzewami mosty z promieni słonecznych. To naprawdę niesamowite złote budowle.
Inne elfy tworzą delikatne, mieniące się tkaniny, które mają specjalne właściwości, takie jak niewidzialność, leczenie czy przemiana rzeczywistości. Spójrz teraz w niebo. To małe wróżki, niczym motyle, unoszą się na wietrze. One również robią coś niesamowitego. Malują obrazy na niebie. Chmur używają jako płótna. Przedstawiają na nich wszystkie marzenia i nadzieje mieszkańców. Wędrujesz przez magiczny ogród razem z wróżką, podziwiając piękno i harmonię, które cię otaczają. Przechodzicie obok migoczących kwiatów, śpiewających ptaków i pracowitych krasnoludków, aż w końcu docieracie do spokojnej, zielonej polany otoczonej wysokimi, majestatycznymi drzewami. Wróżka zatrzymuje się i uśmiecha do ciebie, wskazując na polany. To tutaj, młody podróżniku, mówi wróżka. To jest miejsce, gdzie będziesz budować swój zamek marzeń. Ta polana jest magiczna. Cokolwiek sobie wyobrazisz, może tu powstać. Ziemia jest miękka i gotowa na przyjęcie twoich marzeń, a powietrze jest pełne magii, która pomoże ci w budowie. Pomyśl o tym, czego najbardziej pragniesz. Jak wygląda twój wymarzony zamek? Jakie kolory, kształty i detale chciałbyś w nim zobaczyć? Wiedz, że wszystko, co sobie wyobrazisz, może stać się rzeczywistością. Twoja wyobraźnia jest potężnym narzędziem, a twoje marzenia są silniejsze niż myślisz. W tym miejscu masz możliwość, aby stworzyć coś wyjątkowego. Coś, co będzie tylko twoje. Nie bój się mieć wielkich marzeń i niech twoje serce prowadzi cię przy każdym kroku. Pamiętaj, że w tym magicznym ogrodzie wszystko jest możliwe, a twoje marzenia mają moc zmieniania świata. Jeśli kiedykolwiek poczujesz się niepewnie, pamiętaj, że jestem tutaj, aby ci pomóc. Razem możemy stworzyć coś naprawdę wyjątkowego. Teraz, młody człowieku, zacznijmy tworzyć twój zamek marzeń.
Czujesz w sobie nową siłę i wiarę w swoje możliwości. Wiesz, że w tym magicznym miejscu możesz osiągnąć wszystko, o czym marzysz. Z entuzjazmem zabierasz się do pracy, wiedząc, że twój zamek marzeń wkrótce stanie się rzeczywistością. Wyobraź sobie teraz, jak zamek będzie wyglądać. Widzisz jego wielkie wieże, piękne balkony i wspaniałe sale? Gdy tylko to sobie wyobrażasz, ziemia przed tobą zaczyna się poruszać. Magiczne fundamenty zaczynają się formować, a kamienie, które pojawiają się z ziemi, układają się w solidne podstawy twojego zamku. Każdy kamień jest pełen twojej wewnętrznej mocy, tworząc solidne fundamenty dla twojej budowli. Następnie zaczynasz tworzyć ściany i wieże. Patrzysz, jak mury zamku wznoszą się ku niebu. Każdy kamień lśni delikatnym blaskiem. Wieże są wysokie i majestatyczne, a balkony wychodzą na piękne widoki magicznego ogrodu. Pracujesz z wróżką i innymi magicznymi istotami, które pomagają ci w każdym kroku. Krasnoludki przynoszą kamienie, a wróżki dodają swoje czary, aby wszystko było jeszcze piękniejsze. Teraz czas na wnętrze zamku. Wyobrażasz sobie, jak będą wyglądały komnaty, sale balowe i tajemne przejścia. Wnętrza wypełniają się kolorami, które najbardziej lubisz, a każdy pokój jest urządzony zgodnie z twoimi marzeniami. Elfy pomagają w tworzeniu mebli z magicznego drewna. Wokół zamku zaczynasz tworzyć ogrody pełne kwiatów, drzew i magicznych roślin. Każdy kwiat jest inny i ma swoje unikalne właściwości. Niektóre mogą spełniać życzenia, inne opowiadają historie, a jeszcze inne emitują piękne, kojące zapachy. Wróżka uśmiecha się do ciebie i mówi: teraz czas, aby twój zamek naprawdę ożył. Pora na to, abyś wypełnił go swoimi marzeniami. Niech w każdej komnacie zamieszka jedno z twoich pięknych marzeń.
Jakie marzenia podsuwa ci twoje serduszko? Co jest dla ciebie najważniejsze? Jak lubisz się czuć? Wyobraź sobie wszystko, co przynosi ci w życiu radość i szczęście. Wyobraź sobie, z kim chciałbyś spędzać wolny czas i co lubisz robić najbardziej. To wszystko to twoje marzenia, które zamieszkają tutaj, aby spełniać się w twoim życiu. Zobacz, zamek zajaśniał blaskiem, kiedy wypełniłeś go swoimi marzeniami. Każdy kąt i każdy zakątek zamku zaczynają emanować ciepłem i magią. Czujesz, jak twoje serce bije szybciej z radości i dumy. Na koniec wróżka prowadzi cię na szczyt jednej z wież, skąd możesz podziwiać cały zamek i magiczny ogród. To wszystko jest twoje, mówi wróżka. Stworzyłeś to z serca pełnego marzeń i odwagi. Czujesz się szczęśliwy i spełniony, wiedząc, że udało ci się stworzyć coś niezwykłego. Zamek marzeń jest teraz twoim miejscem, gdzie możesz zawsze wrócić, aby marzyć, tworzyć i być sobą. Powoli kończysz swoją magiczną podróż w ogrodzie marzeń. Wróżka uśmiecha się do ciebie ciepło i mówi: Teraz, młody podróżniku, nadszedł czas, aby powrócić do swojego łóżka. Ale pamiętaj, że twój zamek marzeń będzie tutaj na ciebie czekał. Zawsze, gdy zamkniesz oczy i weźmiesz głęboki oddech, możesz wrócić do tego magicznego miejsca, aby znaleźć spokój, radość i inspirację. Zamknij teraz oczy i weź kilka głębokich oddechów. Poczuj, jak twój oddech staje się spokojniejszy i głębszy. W każdym oddechu poczuj, jak cała magia ogrodu i zamku wypełnia twoje serce spokojem i radością. Wiedz, że jesteś bezpieczny, kochany i pełen wewnętrznej mocy. Jesteś idealny, taki jaki jesteś teraz.
Twoje marzenia mają ogromną moc, a ty masz w sobie wszystko, czego potrzebujesz, aby je spełnić. Teraz, gdy jesteś gotowy, powoli przenieś swoją uwagę z powrotem do swojego ciała, czując, jak leżysz wygodnie w swoim łóżku. Poczuj miękkość poduszek i ciepło kołdry otulającej cię delikatnie. Niech twoje serce będzie pełne spokoju i radości. Niech sny, które przyjdą tej nocy, będą pełne cudownych przygód i magicznych miejsc. Wiedz, że rano obudzisz się wypoczęty, szczęśliwy i gotowy na nowy dzień pełen możliwości. Z każdą chwilą, kiedy twój oddech staje się coraz spokojniejszy, a twoje ciało coraz bardziej zrelaksowane, pozwól sobie zanurzyć się w spokojnym śnie. Śnij piękne sny, młody podróżniku, a twój zamek marzeń zawsze będzie czekał na twoje powroty.